Festiwal Burn in Snow się odbędzie, pomimo że mamy lato. Bilety się sprzedały, wielka scena już powstaje, a my spotkaliśmy się z organizatorami.
Jeżeli chodzi o scenę, zaprojektowaliśmy ją wspólnie z firmą Fritz Audio i z Temporary Space Design. Scena ma troszkę ponad 40 metrów, dwa duże ekrany z lewej i z prawej strony w formie skrzydeł i sześć dużych ekranów, które są tłem okna sceny. Jak widzicie, mamy ciepły letni, zimowy dzień. Aura niestety nam nie dopisała, nie jesteśmy w stanie zorganizować zawodów snowboardowych. Ale mnóstwo zawodników i tak przyjedzie na fajne koncerty, na to, co tutaj będzie się działo i co miało się dziać wieczorem, czyli w hali widowiskowej. Liczymy na to, że jeszcze nam się uda odpalić Dębowiec. Bardzo lubimy ten stok, bardzo lubimy widok z tego stoku.
Oprócz potężnej sceny mamy równie potężny line-up. Zagrają dla Was Method Man i Redman, którzy są reprezentantami bardziej klasycznego oldschoolowego brzmienia. I z drugiej strony zagra również A$AP Ferg, który jest raczej współczesnym artystą.
Poczuj budzący cię wiatr.
Lokalnego wsparcia udzieli Soku i Marysia Starosta
Wyłącz PlayStację, opuść betonowy blok.
oraz śmietanka lokalnych DJ-ów. Artyści przylatują specjalnie na tą jedną noc, aby wystąpić dla Was, więc przyjmijmy ich godnie.
Festiwal Burn in Snow Heja już 1 marca w Bielsku Białej. Na stoku Dębowiec odbędą się.